Czasy, gdy przez całe życie byliśmy przywiązani do jednej firmy od telefonów, jednego dostawcy gazu czy prądu, to już przeszłość. Teraz coraz więcej osób decyduje się pożegnać z dotychczasowymi usługodawcami i wybiera nowych. Dotyczy to również dostawców usług bankowych. Powody mogą być różne. Niektórzy są niezadowoleni z jakości obsługi klientów, innym nie podoba się oferta. Są też klienci, którzy przeprowadzają się i po prostu zmieniają bank, żeby mieć bliżej do oddziału. Każdy powód jest dobry do tego, żeby zmienić rachunek. Przeniesienie rachunku jest banalnie proste. Wystarczy odwiedzić placówkę banku, na przykład banku Credit Agricole, wypełnić krótki wniosek i podpisać upoważnienie dotyczące przeniesienia usług. Doradca bankowy załatwi wszystkie formalności, to znaczy zamknie konto w dotychczasowym banku, przeniesie stałe zlecenia i pełnomocnictwa, a także przekaże informacje o dokonanej zmianie na przykład urzędowi skarbowemu czy pracodawcy. Przeszkodą w przeniesieniu rachunku nie będą również kredyty i pożyczki powiązane z kontem. W nowym banku można podpisać umowę na kredyt konsolidacyjny i dzięki niemu spłacić wcześniejsze zobowiązania. Cały proces przeniesienia konta z jednego banku do drugiego jest naprawdę bardzo prosty i trwa najwyżej kilka dni. Zachęcam wszystkich, żeby spróbowali.